Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku u zbieracza złomiarza. Dzisiaj będzie troszkę inaczej taki miszmasz. Widzieliście, yy, co się dzieje na złomowisku, może nie wszyscy widzieli, ale ci co widzieli wczorajszego szrota, czy tam shorta, to wyjeżdża, wyjeżdża praktycznie wszystko z placów. Ja oczywiście rozumiem, oni nie czekają na mnie, ja nie czekam na nich. Oni po prostu mają kontrakty podpisane i muszą to zrobić, albo po prostu wiedzą, że cena spadnie, dlatego wywożą. Życie. Oczywiście ja dzisiaj pojadę, bo tu mamy dopiero, która jest ósma trzydzieści. Yy, jest rano, także ja tam po południu na pewno sobie podskoczę, zobaczę, czy zabrali wszystko, czy może coś dojechało. Ale także będzie taki dzisiaj miszmasz, taki typowy miszmasz złomiarza. Yy, chociaż powiem wam, że nie chce mi się nic robić dzisiaj. Jakiś taki leń w dupę w las i nie chcę wyleźć. A jedno co zrobię z chęcią, to na pewno odpalę sobie troszkę drobnicy mi się udziubało w trakcie moich tam demontaży. Nie ma tu nic, nic rewelacyjnego, żadnego dużego grocha. Oprócz tych, ale te to są jeszcze dodatkowo na miedzi, także z tego tylko zejdą plasterki. Ale mimo wszystko, no tu może jakiś fajny, mimo wszystko to sobie odpalę, to sobie zrobię, bo to jest coś, co lubię robić. Yy, muszę jeszcze zrobić chyba dwie paczki. Muszę. To to zrobię też z chęcią. Gromadzi się elektronika, która później trafi do drugiej dziupli, do demontażu. Tak tradycyjnie. Chciałem sobie zacząć podczyścić trochę siekierę. Coś tam wyczyściłem. Jest to osowiec zero przecinek siedem kilograma. Dalej nic nie robię z nią. <laughs> Trafi do wiadra w takim stanie, ale pochwalę się, zrobiłem tego strażaka. Można? Można. Materiału z tego <laughs> nie będzie, nie ma, ja nawet nie próbowałem nagrywać, bo pewnie zaraz by się znalazło grono B H P-owców, ochrona środowiska, kto wie czy nie animal, <laughs> żeby mnie tutaj, wiecie, o cokolwiek posądzać. Zrobiłem tak jak umiałem, no tak jak było, o nie jak umiałem, tylko tak jak było dojście i możliwość. Wygląda nie najgorzej, to spatynuję z czasem, <laughs> czyli zardzewieje, także nawet nie będzie tego widać. Oczywiście jest to do dopracowania, ja nic więcej z nim nie będę robił. Dla mnie, dla mnie już jest efekt zadowalający. Nie wiem, czy tego zostawię sobie. Widzicie, ktoś rąbał nim żelazo. Chciałem zeszlifować, zeszli-, zeszlifować ten rant, ale może ktoś będzie chciał sobie, nie wiem, na gorąco wyklepać czy coś w tym sensie. Zostawiam tak jak jest. Czy dla siebie?
Raczej nie. Raczej nie. No aczkolwiek no szkoda mi strażaka. Ale i tak się cieszę, że ja go uratowałem, wiecie, ze złomu. On był z rurą przyspawaną. On miał trafić do huty. Podejrzewam, już by go nie było. Już byłby w drodze, gdzieś na statku, albo już na statku gdzieś, czy gdzieś, bo u nas to idzie na statki i pewnie do Chin. Eee, co jeszcze? No, chciałem spakować sobie aluminium dzisiaj do Metalleo, ale jakoś zimno dzisiaj jest. Po prostu nie chce mi się, nie chce mi się takich rzeczy robić. Mam tam chyba z dwadzieścia albo trzydzieści kilo takich klamotów, które zajmują ogrom miejsca, mało ważą, mały pieniądz z tego, ale wiadomo, no aluminium to aluminium, jakieś trochę stali nierdzewnej. Może to zrobię, no nie mówię, że nie. Po prostu na razie mi się nie chce, bo jest rano. Jeszcze jak piznę może drugą kawę, to, <laughs> to wtedy, wtedy, wtedy jakaś wena, wena się znajdzie. Yy... Maćku, Maćku, mam dla ciebie, mam dla ciebie. Yy, ja przecież z tego zupy nie ugotuję, tylko odezwij się do mnie. Odezwij się do mnie na maila. To jest dla ciebie przygotowane. Nie można mieć wszystkiego, jak to się mówi, nie można mieć ciastko i zjeść ciastko. Także widzicie, u mnie zawsze się idzie dogadać, no taki jestem, że mówię, że zostaję, to nie znaczy, że na sto procent zostaję. Yy, nieważne. Yy, ile ty, Jacek, ważysz? Yy, wcale niedużo. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt w łachach. <laughs> Także gruby złom. No dobra. Gdyby coś się miało <laughs> wydarzyć, to z pewnością wam o tym powiem za chwilę. No jak, kawa trzaśnięta. Tej troszkę krwi do mózgu więcej napłynęło. Zrobiły się chęci do robienia. Także ja się biorę za odpalenie. Świeczka już się pali, także jest atmosfera. Ważyć tego nie będę. Pokażę wam ewentualnie, jak sobie odpalę, jak to wygląda wizualnie. Na ważenie, powiedzmy, będę sobie robił urobek miesięczny i później podsumowanie miesiąca. Także na każdy, tak sobie zaplanowałem, <laughs> nie wiem, czy tak będzie, każdego ostatniego miesiąca, dnia ostatniego <laughs> miesiąca zrobię sobie podsumowanie ze sreberka i będę miał taki podgląd, który miesiąc był lepszy, który był gorszy. Teraz jest słabo, bo to jest styczeń. Wiadomo, zima, ludzie mniej wożą na złom. Ja pozyskuję w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wszystko ze złomowiska. Chyba że ktoś ma chęć, wiecie, podarować czy wymienić się coś za coś, to taka opcja jak najbardziej u mnie wchodzi w grę. O tym już też mówiłem. No to co, ja wiele tu nie będę przedłużał i pieprzył głupot. Biorę się za odpał. Później może sobie zrobię aluminium, później złomowisko. Tak jak mówiłem, może, może nikt mi do niczego nie zmusza i to jest zajebiste, że ja nic nie muszę, robię to, co lubię, to, co mogę, to, co chcę.
Działam. No i tak, styczki mam odpalone. Mówiłem, że nie będę ważył. Nie będę ważył, tutaj wam nie będę pokazywał. Nie ma za wiele co. Zobaczcie, ile jest metalicznych. To wszystko z tych nowszych styczników. Także takie troszkę gówniane. Tych, co nie ciągnie magnes, jest tylko kilka. Ale pamiętajmy, że to wszystko, to wszystko później zrobi kolejną sztabeczkę. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję. Warto zbierać i te. Te bardziej cieszą. No to co? Zabieram je do sejfu. Idę po aluminium. Chyba jednak przyszykuję sobie tą paczkę do Metalleo. Sam jestem ciekaw, ile tam jest towaru. No, także co? No taki mówię, miszmasz dzisiaj. Trochę wszystkiego i niczego. Także działam sobie dalej. No i tak. Nie ma, że boli. Aluminium posortowane. Stal nierdzewna. Musicie mi uwierzyć na słowo. Tutaj mam dwa przecinek dziewięć kilograma. W takim miksie, wiecie, to, to tam u mnie nigdy tego nie ma za wiele. Chciałem wam pokazać, jak to waży, ale moja waga, o, jak widzicie, wali w uja. Nie mogę zważyć. Na złom, na przeróbkę. Nowe baterie włożyłem. Po prostu już ją szlak trafił. Aluminium. Aluminium, taki miks. I, i aluminiowa miedziuszka jest tutaj. I u mnie w szczególności radiatory. Ale ja nigdy nie pomijam niczego. Znajdzie się tutaj też puszka od ryby, kawałek od długopisa, czy jakieś nawet no pierdołaszki, blaszki, nawet jakieś pozłotko się trafi, czy dekielek od konserwy. To wszystko idzie jako aluminium niesort i tu musicie mi uwierzyć. Nie musicie, możecie zobaczyć. dwadzieścia, dwadzieścia tu pokazuje jeden, może troszkę więcej, jak dwadzieścia jeden kilogramów. Ja zapiszę dwadzieścia, niech będzie, że dwadzieścia, bo karton trzeba odliczyć. I aluminium odlewu, no nie będę ważył specjalnie, żeby wam pokazać. Tu też musicie mi wierzyć na słowo, z dziesięć kilogramów, także trzydzieści kilo aluminium wyjeżdża, trzy kilo nierdzewki niecałe. Także plan dnia jak najbardziej, jak najbardziej wszystko, wszystko idzie po kolei jak powinno. No co, ja to sobie spakuję w karton, zamawiam kuriera i brykam na złomowicho. No i tak jak sobie zaplanowałem, tak też zrobiłem. Pojechałem na złomowicho, w zasadzie jestem na złomowichu. Jeszcze przez chwilę ten złom będzie. Już przyjechał kontener. Zaraz tu będą też ładować, także stąd też zniknie wszystko.
Nie ma nic. Nic. Absolutnie nic. Znaczy w zasadzie to tu towaru, towaru to tu jest ogrom, ale nic, co ja bym chciał wziąć. A szukam kilku rzeczy dla siebie, które potrzebne mi są znowuż do mojego jakiegoś tam śmiesznego projektu. No ale to nic. Nie teraz, to może później. Tak jak mówię, ja sobie przejrzę, tutaj się rozejrzę. Jeśli coś znajdę, to jeszcze wam pokażę na pewno. W zasadzie stąd zaraz to pewnie wszystko zniknie. No cóż, życie, dobra. Szkoda czasu. Tą maskę z ciągnika, gdzie widzieliście na którymś filmie, odłożyłem ją na razie na bok. Jest strasznie, strasznie jest pognieciona, popękana w niektórych miejscach. Ogólnie no stan przeciętny. Nie wiem, na razie zostawiam ją tu z boku. Może jej nie zabiorą dzisiaj, jak zabiorą, no to trudno. W dobrym stanie to jest parę stówek. W takim stanie, no nie wiem, czy ktoś by ją w ogóle wziął. Waga około dwudziestu kilo. Z sześć dych bym musiał zapłacić, dużo i niedużo. Nie wiem, niech poleży sobie jeszcze do jutra, ja się zastanowię przez ten czas. Przemyślę sobie sprawę. No i tak, ja po złomobraniu dzwon bić nie będę, bo nie ma do czego. Pokażę wam parę pierdołek tylko. Paczki do metalleo gotowe. No tak jak mówiłem, na drugim złomie wywożą, na pierwszym, albo na pierwszym, albo na drugim, jak zwał, tak zwał. Na jednym wywożą, na drugim wywiezione, ale coś tutaj sobie uskrobałem. Poświęciłem troszkę czasu na odkręcenie trochę elektroniki i od razu wam powiem tak. Był jakiś tam komputer, jest RAM, jest procesor, także wiecie, do tego była ta karta, to był taki komplecik, twardego dysku niestety nie było, szkoda mi bardzo. No i trochę yy, z pasków z telewizora L C D, to dwadzieścia dziewięć złotych za kilogram można sprzedać, tylko tego, weź tego uzbieraj. Trochę zielonych płytek, no i od razu będzie amelinium, bo to jest ameliniowe, także no potrzebuję ich zebrać przynajmniej z dwadzieścia kilo, żeby wysłać paczkę, przetestować, czy warto poświęcać tam moje chwile, chociaż myślę, że warto zawsze poświęcić chwilę, jeśli możemy. Mamy taką możliwość, o. I mam też paszport Polsatu. <laughs> Kartę, nie wiem, była. W tym to ją też wziąłem. Z tego też można odzyskać złoto, tylko trzeba by tego mieć kilka tonów. Yy, coś takiego. Nie wiem, do zakuwania na pewno jakichś końcówek kabli. Nie wiem, czy to działa. Nie wiem, jak powinno działać. osiem P, sześć P, coś takiego. Brałem, bo to pewnie pójdzie w zestawie z innymi narzędziami, tak jak ja wysyłam grupowo do jednej osoby. Yy, taki fajny kluczyk. Kluczyki w zasadzie.
Nic specjalnego. Takie sitko, to tam na lato do piaskownicy dla dzieci. Chyba że ktoś chce siać mąkę. Yy, sikiera. Jedna, bo jedna, ale ważne, że cała. Tu w oleju brudna. Yy, w zasadzie nie była jedna, bo były dwie siekiery. Tylko ta niestety, ta była pewnie jakaś fajniejsza, ale jak widać pęknięta, uszkodzona, ale mam na to zbyt. Powiedzmy na każdą sztukę. Ważne, aby była, może być uszkodzona, ale żeby była cała, żeby nie brakowało powiedzmy pół siekiery czy coś takiego. Smarowniczkę yy, działającą. Przynajmniej jak ja sobie sprawdzałem, to działało. O, widzicie? Jeszcze gluty, <laughs> gluty z nosa lecą, także trochę smaru w gratisie. No i był stycznik, którego sobie rozbiłem na miejscu tam, także jedne świeżo wypalone, a już się zbierają kolejne. Także bardzo fajnie, takie rzeczy mnie cieszą. Małe, bo malutkie, tam będą groszki, ale do odpalenia świetna sprawa, coś co lubię. I oczywiście nie zapomnijmy o pojemnikach zbiorczych. Są to stare yy, ocynkowe wiaderka, dwie sztuki. Tak jak ja to, ja to nazywam, sorry za światło, jak ja to nazywam sprawy ogrodnicze zawsze. A dlaczego? Bo takiej doniczki raczej w żadnym ogrodniczym się nie da kupić. Doniczki, jak, doniczki, jak podejrzewam, to jeszcze wiaderka z czasów P R L-u, to jeszcze coś jakieś ruskie. Także yy, no doniczki oryginalne, ja powiem wam, powiem wam jak ja je sprzedawałem, sprzedaję w zasadzie. Yy, nie, nie zostało ich u mnie wiele, bo tu mam dwa, tu jest trzecie, gdzieś jeszcze chyba mam dwa schowane, sorry za te światło. Yy, zazwyczaj to schodzi po dziesięć złotych, nie są to jakieś ogromne pieniądze, ale wiecie, przy okazji, to jest wszystko przy okazji, ja nie jadę specjalnie po wiaderka, to jest zawsze przy okazji, drogo, niedrogo, ale doniczki oryginalne. Dobra, to tyle w temacie. Yy, myślę, że dzień nie był próżny. W zasadzie dzień się jeszcze nie skończył, bo u mnie dopiero czternasta godzina. Także jeszcze na pewno coś podziubię, coś podłubię. Zaraz po obiedzie, bo zmykam na obiad. No także wiadomo, coś się działo. Nie ma leżenia na kanapie przed telewizorem, tylko coś trzeba działać, coś trzeba robić, wykorzystywać. No powiem wam, że się zrobiło pięknie. Mamy nawet chyba jeden czy dwa stopnie w plusie. Także wiosna już tuż, tuż. Niby. Dobra, wiele nie przedłużam. Trzymajcie się, do następnego. Hej.